Witajcie, kochani moi. Nie miałam dzisiaj zamiaru w ogóle nic nagrywać, ale jakby czuję, że mam włączyć i nagrywać, więc weźmiemy trochę kart. Bo sama jestem ciekawa, co tu chce nam się pokazać, jaka wiadomość, jaki przekaz. Tutaj najbardziej mi się wysuwają jako najbardziej znaczące te dwie karty. One wnoszą w ogóle tutaj takie życie i kolor. I słyszałam też od rana, by nagrać film Znak dla Ciebie, potwierdzenie dla Ciebie, coś takiego. Jest tu uczucie zamknięcia, bezsilności może, zamknięcia w sobie. I zamykasz się w sobie, by spojrzeć na swoje lęki, na swoje ograniczenia, by pójść odpowiednią drogą. Zbierasz gotowość w sobie, by wyruszyć w tę drogę, która będzie odpowiednia. I jakby tu jest takie uczucie, że chcesz to zrobić dobrze, chcesz czynić dobro może nawet. I to, że chcesz to dobro czynić, sprawia, że wzrastasz i że zaczynasz czerpać z tej drogi, którą idziesz, tej drogi, która cię wyzwala z ograniczeń. Zaczynasz z niej czerpać radość, spełnienie, satysfakcję. Rozgaszczasz się na swojej drodze, na tej drodze wzrostu jako istota, jako dusza też. I tu jest też ta ambicja. Ambicja, by się wyzwolić z tego cienia, ale To, że ty chciałbyś, chciałabyś, żeby to stało się szybko. I ja nie wiem dlaczego, ale mam uczucie, że to jest jakby taka niedaleka przeszłość albo jeszcze teraźniejszość, że chcesz szybko coś zrobić, że chcesz, żeby było lepiej. A tutaj jakby mówi mi, rozgość się w tym, jak jest. Uznaj, że już jesteś kompletny, kompletna. Na tyle, ile potrzebowałeś, potrzebowałaś, uzdrowiona. Z tego miejsca zacznij działać, zostawiając za sobą te wszystkie lęki i to wszystko, co jeszcze jest, ten cień, to jakby będzie się integrować po drodze i ty już teraz możesz się zacząć cieszyć. Czuję to jako takie coś, że jest już teraz dobrze, odpowiednio, że zawsze będzie coś do zrobienia, ale ty już teraz możesz zacząć cieszyć się tym życiem, mając to gdzieś z tyłu głowy, że coś jeszcze jest do uzdrowienia, ale żeby nie było takiej sytuacji, że nie możesz czegoś dlatego, że jeszcze nie jesteś uzdrowiony, nie jesteś już uzdrowiona. Na przykład nie mogę mieć relacji, bo jeszcze coś mam do przepracowania, nie mogę się spełnić zawodowo, bo pewnie jeszcze mam coś tam nieuzdrowionego z pewnością siebie, no cokolwiek takiego. Już teraz możesz. Już teraz możesz i pójdziesz dalej i wyżej. Tu chodzi o jakieś takie podejście, o zmianę podejścia. I tu jest też takie odnalezienie skarbów swojej duszy. Z tą kartą, z tą kartą. I pójście w nowy początek w wolności. I <laughs> tutaj dalej nie wiesz, dokąd idziesz tak naprawdę, ale cały czas nie wiedziałeś, nie wiedziałaś, dokąd idziesz, ale szłaś z taka obezwładnięta, taki obezwładnięty tymi lękami, a teraz jakby w tym odkrywaniu siebie, w tym miejscu, w sobie, poznaniu siebie, zmieniasz perspektywę, zmieniasz podejście, jak chcesz iść dalej. I pozwalasz, żeby to życie ciebie niosło. Poddajesz się temu, gdzie prowadzi cię życie.
W takiej radości, niewinności, w takim podejściu dziecka, ciekawe, co się wydarzy dzisiaj, co przyniesie mi dzisiaj życie, ten nowy dzień, bez osądzania tego, bez oczekiwania czegoś. Tak to tu czuję. I zbieranie tych wszystkich małych światełek krok po kroku. Każdy twój następny krok jest jakby wyznaczany tobie i pokazywany tobie, ale ty i tak nie wiesz, dokąd idziesz. To jakby takie zaakceptowanie tej niepewności, tej niewiedzy i cieszenie się tym odkrywaniem każdego dnia. Dzisiaj usłyszałam, jak to było, cieszenie się tym, że wciąż żyjesz. I zawsze też słyszę coś takiego, żeby żyć tak, jakby to był twój ostatni dzień. Co by było, gdyby miało nie być jutra? Właściwie tak to zawsze słyszę w swojej głowie. Takie życie, takie podejście, jakby miało nie być jutra, jak wykorzystałbyś ten dzień, tę chwilę, te 5 minut, które otwierają się przed tobą. I wciąż przyglądasz się tym swoim lękom, ograniczeniom, ale idziesz dalej. Po prostu idziesz. Okej. Mam jakieś nowe karty. Chciałam w ogóle zamówić tarota tej autorki, ale te karty były bardzo drogie i postanowiłam najpierw zamówić karty wyroczni. Dlatego, że były po polsku, a tamten tarot nie był po polsku i ciekawe, czy ze mną zarezonują. Wtedy może się na tamte zdecyduję. Zobaczymy, czy one tu coś wniosą. Ale w kontekście tego znaku i potwierdzenia, no potwierdzenia może tu jakieś były dla ciebie, a czy znaki? Jedyne co, to tutaj te kruki. Dobra. Możecie się przyjrzeć tej karcie.
Z drugiej strony jest napis: Czakra Gwiazdy Ziemi, łączenie się z boskością. Ten obraz przedstawia łączenie się czasu poza przestrzenią oraz kalejdoskopową mądrość, która przenika naszą istotę. Żyliśmy w wielu światach. Wszystkie wzajemnie połączone podtrzymują lekcje, które noszą jako przekazy o transformacji. Ich synergia tworzy rozwój wszechświata. Spójrz w miejsce, gdzie światło pomiędzy naszym gwiezdnym pyłem może stać się wszystkim, a kolektywna ewolucja jest częścią wspanialszej historii. Kiedy po prostu odpuszczamy, stajemy się wszystkim, czego szukaliśmy i dostrzegamy większe marzenie. Medytuj nad ideą, że wszystko, co kiedykolwiek było i kiedykolwiek będzie, dzieje się jednocześnie, teraz, w wielu wymiarach. Ale tutaj, kiedy po prostu odpuszczamy, stajemy się wszystkim, czego szukaliśmy i dostrzegamy większe marzenie. I to właśnie jest tutaj ta głębia tego przekazu, <laughs> to co chciałam tu przekazać. Odpuszczasz i po prostu jesteś. Każdego dnia w taki sposób, w jaki jesteś wzywany, wzywana, by być, ciesząc się wszystkim, czym można się cieszyć, troszcząc się o wszystko, co wymaga zatroszczenia się w tobie, ale z takim innym podejściem, że już teraz jesteś kompletny, kompletna, że już jesteś całością, już masz w sobie tą mądrość, już masz w sobie wszystko, masz w sobie te wszystkie wszechświaty, wszystko dzieje się jednocześnie teraz w wielu wymiarach, a czas nie istnieje. Wszystko jest połączone i wszystko się przenika. Tak. Zostawię ten przekaz tak. Po prostu. I te karty tutaj mi się łączą. Nowy początek w połączeniu, w oddzieleniu od czasu, od teorii tego czasu. Chociaż jest ona nam potrzebna, ale jakby branie jej z takim dystansem.
Tu jakby nic się nie zmieniło, ale wszystko się zmieniło. Bo zmieniła się Twoja perspektywa, Twoja świadomość, Twoje podejście, Twoje myślenie. I jesteś gotowy, gotowa, żeby zacząć na nowo. Tylko w oparciu o to. Dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Buziaki. Pa, pa.